Witam Was na kanale. W tym odcinku skupimy się na instalacji dystrybucji Arch Linux za pomocą wygodnego skryptu instalacyjnego archinstall, który jest dołączony do obrazu instalacyjnego. Prezentowana instalacja jest przeznaczona dla maszyn G P T F I. Użyjemy system plików Better File System wraz z pamięcią wymiany zram oraz środowiskiem graficznym GNOME w wersji czterdziestej czwartej. Do instalacji dystrybucji Arch Linux będziemy potrzebować bootowalny pendrive wraz z wypalonym na nim obrazem instalacyjnym. Plik ten pobieramy w zakładce Downloads i wypalamy go za pomocą programu Balena Etcher lub za pomocą innego wybranego programu. Odnośnik do odcinka, gdzie została pokazana instrukcja, jak wykonać taki nośnik, ukaże się w prawym górnym rogu ekranu. Po zakończeniu tych kroków uruchamiamy nasz komputer z tego nośnika. Po uruchomieniu zostaniemy przywitani ekranem konsoli, gdzie będziemy mogli przejść przez proces instalacji systemu. Na sam początek zmieniamy układ klawiatury i ustawiamy czcionkę, która posiada polskie znaki. Robimy to za pomocą komendy load keys, a następnie wpisujemy nazwę wybranego layoutu, czyli P L dla Polski. By instalator wyświetlał nam polskie znaki, musimy ustawić czcionkę, która je posiada. Czcionkę zmieniamy za pomocą komendy setFont, a następnie wpisujemy nazwę wybranej czcionki. Nazwa czcionki, która zawiera polskie znaki, powinna ukazać się na ekranie. By powiększyć czcionkę, dopisujemy flagę D. Następnym krokiem jest połączenie internetowe konieczne do wykonania instalacji. Jeśli instalujemy Arch Linuxa na VirtualBoxie lub używamy połączenia przewodowego, połączenie internetowe powinno być dostępne bez wykonywania dodatkowych akcji. Jeśli jednak jesteśmy użytkownikami laptopów lub nie posiadamy połączenia przewodowego, możemy posłużyć się narzędziem dołączonym do instalatora o nazwie I W C T L, dzięki któremu będziemy mieli możliwość połączyć się z siecią Wi-Fi. Link do odcinka, w którym znajduje się instrukcja, w jaki sposób połączyć się z siecią Wi-Fi, powinien ukazać się w prawym górnym rogu ekranu. By sprawdzić, czy nasze połączenie działa poprawnie, możemy to zrobić za pomocą komendy pacman, odświeżając repozytoria. Jeśli nasze połączenie działa poprawnie, możemy przejść do instalacji.
By uruchomić skrypt instalacyjny, robimy to za pomocą komendy archinstall i czekamy na załadowanie się skryptu. Po uruchomieniu skryptu zostaniemy poproszeni o wybór języka instalacji. Wybierzmy nasz preferowany język, w tym przypadku będzie to język polski i kontynuujemy. Następnie skrypt zapyta nas o nasze preferencje dotyczące układu klawiatury. Wybieramy język polski i kontynuujemy. W następnym polu będziemy mogli wybrać serwery lustrzane, z jakich będą pobierane nasze pakiety. Rekomendowane jest wybranie kraju, w którym się znajdujemy, oraz krajów sąsiednich, by pobieranie pakietów przebiegło jak najszybciej. Po ich wybraniu zapisujemy zmiany i kontynuujemy. Następnie skrypt zapyta nas, jaki język chcemy ustawić dla naszego systemu docelowego. Ustawiamy wybrany język według własnych preferencji. W tym odcinku będzie to język polski. Następnie zapisujemy zmianę i kontynuujemy. Następne pole dotyczące kodowania znaków pozostawiamy bez zmian i przechodzimy do wyboru dysków, których chcemy użyć, by zainstalować na nich system. Przed wybraniem dysku należy się upewnić, że nie znajdują się na nim ważne dane, ponieważ dane na wybranym dysku zostaną wymazane. Po wybraniu dysku zapisujemy zmianę i kontynuujemy. Następnie przechodzimy do partycjonowania wybranego dysku, by utworzyć na nim wymagane partycje. Skrypt zapyta nas, czy chcemy wykonać partycjonowanie dysku manualnie, czy chcemy, by skrypt utworzył wymagany układ partycji automatycznie. W tym odcinku posłużymy się partycjonowaniem automatycznym. Wybieramy więc drugą opcję, czyli wymazanie dysku i utworzenie na nim domyślnego układu partycji i przechodzimy dalej. W następnym polu będziemy mogli wybrać, jakiego systemu plików chcemy użyć. W tym odcinku zdecydowaliśmy się na użycie systemu plików Better File System, nowoczesnego i zaawansowanego systemu plików dostępnego w Linuxie. W następnym oknie będziemy mogli wybrać, czy chcemy użyć subwolumenów z domyślną strukturą. W tym odcinku pozostaniemy przy domyślnej opcji. Wybieramy tak i przechodzimy dalej. W następnym polu będziemy mogli wybrać, czy chcemy użyć kompresji systemu plików Better File System. W tym poradniku zatwierdzamy tę opcję i przechodzimy dalej. Następnie skrypt zapyta nas, czy chcemy ustawić szyfrowanie dysku.
Robimy to wedle uznania. W tym odcinku pominiemy tę opcję i przechodzimy dalej. Teraz skrypt instalacyjny zapyta nas, jakiego programu rozruchowego chcemy użyć. Do wyboru mamy system deboot, który jest opcją domyślną, oraz grub. W tym odcinku pozostaniemy przy domyślnej opcji, czyli system deboot. Zapisujemy zmianę i przechodzimy dalej. W następnym polu będziemy mogli aktywować pamięć wymiany. Jest to pamięć wymiany zram. W tym odcinku pozostawiamy tę opcję na tak i przechodzimy dalej. W następnym polu będziemy mogli ustawić nazwę naszego urządzenia, która będzie widoczna dla innych urządzeń. Wpisujemy wybraną nazwę, a następnie zatwierdzamy i przechodzimy dalej. W następnym polu będziemy mogli nadać hasło dla użytkownika root, czyli użytkownika o najwyższych uprawnieniach. W tym odcinku pominiemy ten krok, ponieważ w następnym polu utworzymy sobie użytkownika, któremu nadamy uprawnienia administratora poprzez dodanie go do grupy sudo. Tworzymy użytkownika, nadając mu nazwę użytkownika oraz hasło. Na koniec zostaniemy zapytani, czy chcemy dodać użytkownika do grupy sudo. Ustawiamy na tak i przechodzimy dalej. Następnie zapisujemy listę użytkowników i kontynuujemy. W następnym polu skrypt zapyta nas, jakiego profilu instalacji chcemy użyć. Jak ustaliliśmy na wstępie, będzie to Arch Linux Desktop wraz ze środowiskiem graficznym GNOME. Wybieramy więc profil Desktop i przechodzimy dalej. W następnym polu wybieramy środowisko graficzne GNOME i znów przechodzimy dalej. W następnym oknie wybieramy sterownik, który ma zostać zainstalowany do karty graficznej, którą posiadamy. W tym odcinku wybierzemy opcję, by instalator zainstalował nam wszystkie otwartoźródłowe sterowniki. Sterowniki te powinny być wystarczające do podstawowej funkcjonalności systemu typu desktop. W razie potrzeby możemy zainstalować dodatkowe sterowniki, na przykład własnościowy sterownik do karty graficznej NVIDII, by móc w pełni wykorzystać jej potencjał. Zapisujemy i przechodzimy dalej. W następnym polu skrypt instalacyjny zapyta nas, jakiego profilu audio chcemy użyć. Do wyboru mamy PipeWire, który jest opcją domyślną, oraz Pulse Audio.
W tym odcinku pozostaniemy przy domyślnej opcji, czyli PipeWire. Zapisujemy zmianę i przechodzimy dalej. W następnym oknie będziemy mogli wybrać, jakiego kernela chcemy użyć. W tym odcinku pozostaniemy przy domyślnej opcji, czyli by została zainstalowana najnowsza dostępna wersja kernela. Zapisujemy zmianę i przechodzimy dalej. W następnym oknie będziemy mogli wprowadzić nazwy dodatkowych pakietów, których możemy potrzebować. W tym odcinku pominiemy te opcje. Ich instalacją zajmiemy się w następnym odcinku. W następnym polu będziemy mogli wybrać program, za pomocą którego chcemy łączyć się z internetem. W tym odcinku wybierzemy program o nazwie Network Manager. Program ten jest rekomendowany dla osób, które chcą zainstalować środowisko graficzne, takie jak GNOME lub K D E, by połączyć się z siecią Wi-Fi za pomocą apletu. Zapisujemy i przechodzimy dalej. W następnym polu będziemy mogli wybrać strefę czasową. Ustawiamy ją według własnych preferencji. W tym odcinku będzie to Europa, Warszawa. Zapisujemy i przechodzimy dalej. W następnym polu ustawiamy synchronizację czasu. W tym odcinku pozostawimy tę opcję z ustawieniem domyślnym, czyli tak, i przechodzimy dalej. W następnym polu będziemy mogli włączyć dodatkowe repozytoria, takie jak Multilib lub Testing. Uruchomienie repozytoriów Multilib jest zalecane dla osób, które chcą zainstalować programy takie jak Wine lub Steam. Następnie zapisujemy i przechodzimy dalej. Kiedy wszystkie wybory zostaną dokonane, wybieramy opcję Zainstaluj i skrypt rozpocznie proces instalacji Arch Linuxa z wybranymi opcjami. To może zająć trochę czasu, zależnie od szybkości Twojego internetu i wielkości danych do zainstalowania. Gdy instalacja dobiegnie końca, zostaniemy zapytani, czy chcemy przejść do systemu, by wprowadzić dodatkowe zmiany przed jego ponownym uruchomieniem lub czy chcemy uruchomić go ponownie, by zalogować się do nowo zainstalowanego systemu. Wybieramy nie, następnie wpisujemy Reboot, by uruchomić nasz system ponownie i czekamy na ponowne uruchomienie komputera. I gotowe. Po wybraniu systemu ukaże nam się menadżer logowania, gdzie będziemy mogli zalogować się do naszego świeżo zainstalowanego systemu.
W następnym odcinku ukażą się poinstalacyjne porady wraz z własnymi rekomendacjami. Dajcie znać w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, pozostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, by dostać powiadomienie, jak pojawi się następny filmik. Jeśli masz jakieś pytania lub chcesz się podzielić opinią, możesz to zrobić w sekcji komentarzy. Linki do użytych stron i materiałów znajdują się w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku.